Cześć miłośnicy natury. Dzisiaj zanurzamy się w fascynujący świat grzybów, na które zawsze można liczyć. Mówimy o intrygujących hubach nadrzewnych, które często spotykamy na drzewach i które przypominają najróżniejsze fantastyczne kształty. Na pierwszy ogień huba twarda, czyli Fomes fomentarius. Pewnie nieraz widzieliście te grzyby, ale czy wiedzieliście, że są jadalne? Wyobraźcie sobie, jesteście w lesie, zapasy się kończą. Spokojnie, rozejrzyjcie się, a tam jest wasz dietetyczny wybawca. Tylko upewnijcie się, że jest młody i świeży, zanim go przygotujecie. Smakuje jak, no cóż, jak grzyb, który uratował wam życie. Lepiej mieć ze sobą scyzoryk niczym prawdziwy harcerz. Następnie huba siarkowa, znana również jako kurczak z lasu. Wygląda jak magiczne stworzenie z bajki, ale nie dajcie się zwieść. W kryzysowej sytuacji to prawdziwy kulinarny rarytas. Tylko pamiętajcie, żeby dokładnie go ugotować, żeby uniknąć niespodzianek. Może nie zastąpi schabowego u mamy, ale na bezrybiu. Teraz wyobraźcie sobie, wędrujecie po lesie i natrafiacie na brzozę ozdobioną czymś, co wygląda jak spalona pianka. Oto huba brzozowa, czyli Piptoporus betulinus. W nagłych wypadkach może być świetnym dodatkiem do waszego leśnego menu. Tylko pamiętajcie, nie chrupiemy kory. W końcu nie jesteśmy bobrami z nad Wisły. Na koniec nie zapominajmy o historycznym zastosowaniu tych grzybów. Setki lat temu używano ich jako niezawodnych rozpałek. Wysuszone i odpowiednio przygotowane mogły wzniecić płomień nawet w deszczu. Coś jak zapalniczka naszych przodków, tylko bardziej eko. Więc następnym razem, gdy będziecie na łonie natury, pamiętajcie o tych odpornych grzybach. Bądźcie ciekawi, bądźcie przygotowani i zwiedzajcie dalej. Do zobaczenia następnym razem. Udanego grzybobrania.